Jesteś.
Co on tu robi? Zabroniłem ci kombinować z transportem Militechu, więc zadzwoniłaś po Vi? Żeby zrobić to i tak za moimi plecami?
Aha. I dlatego poprosiłam Vi, żeby tu paradował przed tobą.
Ja nic nie wiem.
Ale no kurwa, Sol! Serio pozwolisz, żeby Bazylisk dosłownie przeszedł nam koło nosa?
Tak.
Ale taka szansa...
Szansa na co? Żeby spieprzyć tę robotę?
O, sporo się pozmieniało, kiedy mnie nie było.
Nie, właśnie wszystko zostaje po staremu. Ludzie z biotechniki będą tu za godzinę. Postarajcie się niczego nie spieprzyć do tego czasu.
Nie no, kurwa, nie wierzę. Poszedł malować trawę na zielono.
Myślałem, że ta robota dla biotechniki nie wypaliła.
Sol uparł się, że to dokończy. Chciał udowodnić, że Aldecaldos dotrzymują słowa.
Ochrona upraw, kurwa, nikogo to nie interesuje. A Sol udowodni tyle, że można się po nas przespacerować, a potem i tak będziemy biegać dla korpów.
O co chodzi z tym basiliskiem?
Opancerzony transportowiec Militechu Grad z 2060. Chcą go opchnąć jakiemuś śmiesznemu małemu krajkowi, gdzie to będzie cud techniki.
Konwój Militechu pojedzie 101, czyli tuż obok. Żal nie skorzystać.
Zgaduję, że to był twój pomysł.
Skąd wiesz?
Bo inaczej Sol aż tak by się nie wkurwiał.
Vi ma rację. Gdyby Sol sam wpadł na coś takiego, nagle okazałoby się, że to świetny plan.
A, gówno, prawda. Sol nie jest taki małostkowy. Po prostu tchórzy. Chce grać bezpiecznie, przyczaić się dla dobra rodziny.
Czy ten basilisk jest wart konfliktu z Solem?
Tak. Z takim transportowcem moglibyśmy wreszcie wrócić do gry.
Rodzina jest w rozsypce. Jeśli teraz utkniemy przy zleceniu dla biotechniki, już nikt nigdy nie weźmie nas na poważnie.
Okej. Czyli tak naprawdę sprowadziłaś mnie tu po to, żebym wam pomógł za plecami Sola.
Cassidy, Ted, Carol i Bob już się zgodzili.
Czemu Sol ma taki problem z tym basiliskiem?
Boi się, że Militech nas załatwi, jeśli z nimi zadrzemy.
Uważa, że bezpieczniej trzymać się z korpami. Taka biotechnika. Świetna sprawa.
A wy wolelibyście?
Wolelibyśmy wrócić do tego, co umiemy najlepiej, czyli transportu i spedycji.
Przemytu.
Przecież mówię.
Myślałem, że zaczęłaś się dogadywać z Solem.
Ja też. Ale najwyraźniej to działa tylko wtedy, kiedy ktoś próbuje nas zabić.
No właśnie, uratowałaś mu życie. Serio chcesz to teraz wszystko spieprzyć?
To, że mu uratowałam życie, jakoś nie zmieniło tego, że mnie nie słucha. Więc chyba wracamy do punktu wyjścia.
No dobra. To jak chcecie przejąć tego basiliska?
Ach, dzięki, Vi.
Jeszcze nie powiedziałem, że pomogę.
Okej. Chodźmy pogadać z resztą.
Nikt więcej z rodziny nie dał się przekonać do tej akcji?
Innych nawet nie pytaliśmy.
Za duże ryzyko, że ktoś się wysypie przed Solem.
Poza tym tylko oni rozumieją, czego możemy dokonać, mając basiliska.
O, brzmi to wszystko dosyć ryzykownie.
Skąd? Łatwizna. To nawet nie będzie jakoś specjalnie chroniony konwój. W dodatku przyczynimy się do zaprowadzenia pokoju na świecie. Po co to bydle ma trafić na jakąś durną wojenkę do krajów trzeciego świata? Przecież my zrobimy tu z niego znacznie lepszy użytek.
Znowu próbowaliście przekonać Sola? Nic z tego, co?
Nie, okej, słuchajcie. Militech będzie transportować basiliska w częściach. Dwie ciężarówki.
Chwila. Czy ty masz tremę?
Pierdol się. Przyblokujemy konwój na przejeździe kolejowym, który przecina 101. Atakujemy ich od tyłu, spierdalamy. Pytania, uwagi, wnioski?
Świetnie ci poszło, słonko.
Mhm. W chuj krótko i na temat. Bez tego smutnego pierdolenia, które Sol zawsze odstawia.
Panam ma coś do Sola. Ale wy?
Jeszcze parę lat temu nikomu nie przyszłoby do głowy, że będziemy pracować dla korpów.
Potrzebujemy sprzętu i dobrych zleceń. Sol by to zrozumiał, gdyby raczył wyjąć głowę z własnej dupy.
Wchodzę w to.
Mhm. Okej, dzięki. Najpierw musimy pojechać na stację kolejową. Tam stoi lokomotywa, której użyjemy, żeby zablokować przejazd. Jedziesz z nami, czy widzimy się na miejscu?
Jadę z wami.
No i zajebiście. Zbieramy się.
Ale troszkę ci głos drżał.
Nieprawda.
No przyznaj się, spociły się rączki.
Wal się.
Ale nie zostawiłaś żadnych śladów. Militech nie dowie się o włamie.
Czy ty mnie próbujesz obrazić, Bobby?
Okej, okej, zapomnij, że pytałem.
Jedziemy.
Nikt nie zauważy, że znikacie z obozu?
Sol i tak nie chce nas tam widzieć. Chce zrobić dobre drugie wrażenie na korpach z biotechniki.
A wasze skwaszone miny mu raczej nie pomogą.
No właśnie.
Co z Rafenami? Spodziewacie się jakichś problemów?
Sol się spodziewa. Obstawił cały obóz.
Ha, dziwisz mu się?
Dziwię się, że ciągle leczy objawy, a nie przyczyny.
Nie brakuje ci trochę życia w Night City?
Może czasami. Brakuje mi tego wrażenia nowego początku, wolności. Ale też pamiętam pustkę. Kiedy okazuje się, że to wszystko traci znaczenie, kiedy jesteś sama.
Mnie też było ciężko odejść od rodziny, ale też nie byłem całkiem sam.
Miałeś kogoś?
Przyjaciela. Miał na imię Jackie. Polubiłabyś go.
Jackie. Zapamiętam. No i jesteśmy.
Ale wielki skurwiel.
Jeśli tak ci się podoba, może nam to wystarczy. A z bazyliskiem damy sobie spokój.
<laughs> Ta, moglibyśmy sobie jeździć do 101 i z powrotem.
Dla Sola to by było zupełnie okej.
Gotowi? Okej. Konwój Militechu będzie jechał z Night City do bazy, gdzie mają ustawione spotkanie z kupcem. My przetniemy jego trasę na przejeździe kolejowym.
Musimy tylko ruszyć z miejsca to cacko i zablokować im drogę.
Wi, jakieś pytania?
Widziałem sporo takich opuszczonych stacji.
Ta należała do korporacji, która zarządzała fabryką cementu. Mieli tu punkt przeładunkowy.
Ale że zostawili lokomotywę?
Stoi tu od jakichś 40 lat, od czasów upadku sieci.
Musieli wtedy wrócić do starych metod. To lokomotywa na ciekły uran, jak łodzie podwodne.
Okej, to tym bardziej. I tak to zostawili?
Korp. Pewnie wpisali to w tabelki jako optymalizację kosztów.
To stary tech, więc Karol będzie musiała zhakować go bezpośrednio.
Potem będę potrzebowała autoryzacji z wieży kontrolnej, żebyśmy w ogóle mogli ruszyć z miejsca.
Dla mnie ta wieża też wygląda na nieczynną.
My się tym zajmiemy. A ty i Panam załatwcie kod autoryzacji.
Okej, no to do roboty.
Pomóc ci?
Pewnie. Ale na twoim miejscu raczej szukałabym innych opcji.
Saul będzie wkurwiony. Nawet jeśli się uda.
Pamiętasz, jak się pierwszy raz spotkaliśmy? Strasznie się bałeś podpaść Saulowi.
No, nie na tyle, żeby zostawić Panam na lodzie.
Tak, ale teraz otwarcie się buntujesz. Coś się chyba zmieniło.
No, tak. Przekonałem się, że Panam ma rację.
Jak wam idzie?
Świetnie. Wszystko podpięte, nic nie działa.
Działa, tylko niestabilnie. Vi, możesz to przeskanować? Bo nie bardzo mi się uśmiecha rozkładanie wszystkiego na części.
Jeden z kondensatorów jest uszkodzony. Trzeci od prawej.
Rzeczywiście. Moment. Podmieniam.
No to sprawdzamy.
Działa.
Ha! Dzięki, Vi.
Jeśli coś pójdzie nie tak z tą akcją, najbardziej oberwie się Panam.
Myślisz, że ją wystawimy? Że nas Saul nie ruszy, a Panam znów dostanie po dupie?
Ten dzieciak coraz bardziej mi się podoba. Teraz mu się zdaje, że troszczy się o Panam bardziej niż jej własna rodzina.
Czemu poprzednio nie stanęliście po jej stronie, kiedy odeszła z rodziny?
Bo poprzednio Panam zachowała się jak idiotka.
Myślicie, że teraz jest mądrzejsza?
Tak. Odeszła. Nauczyła się czegoś nowego, poradziła sobie. A potem potrafiła wrócić.
Takich ludzi ceni się w rodzinie bardziej niż tych, co całe życie siedzą na dupie i robią to, co im się każe.
Co tam? Przyszedłeś mi pomóc?
Pierwszy raz widzę tak stary tech. Skąd wiesz, jak to obsłużyć?
Z książek. Poczekaj, aż zobaczysz mechanizm w nastawni na wieży. Używali tam kart perforowanych, wyobrażasz sobie?
Jakich kart?
To dawny nośnik danych. Po upadku sieci cofnęli się do metod z XX wieku.
I jak taka karta wygląda?
Kartonik podzielony na kolumny z wybitymi dziurkami kodu. Każda pozycja, przebita albo czysta, to pojedyncza jednostka informacji.
Tak naprawdę to nie chcę gadać o kartach perforowanych, ale o Panam.
<laughs> Niech zgadnę. Trochę nie wiesz, po co tu właściwie jesteś, co?
Panam prosiła mnie o pomoc.
Mhm, wróciła do rodziny, przeciągnęła na swoją stronę Mitcha i nas, ale i tak dzwoni po ciebie. Ciekawe dlaczego, hm?
Dobra, ja tu też otworzyłam, więc remis. Zaraz będę. Mitch i Bob już się podpięli.
Z moją małą pomocą.
Zawsze lubiłam pociągi. I takie stacje, gdzie łączy się wiele torów.
Węzłowe.
O, właśnie. Jak patrzysz na nie z góry, czujesz się...
Wolna? Jakbyś zaczynała 1000 nowych podróży?
Może raczej pełna nadziei.
Okej, to tutaj. Karol, czego mamy szukać? Jakich?
Takie karty z dziurkami. Pomogę ci szukać.
Okej, dzięki.
Nie tu. Nic. Nie ma.
I rozejrzyj się porządnie.
Nic. Ha. Proszę, proszę. Jest.
Dobra robota! Mamy kartę! Co dalej?
Musicie ją wprowadzić do czytnika.
No, włóż kartę do czytnika.
Okej.
Działa! Chodź zobaczyć!
Fajna zabawka.
Vi? Chciałam chwilę z tobą pogadać.
Tęskniłem za tobą.
To znaczy... Czekaj. <laughs> Nigdy nie rozmawialiśmy w taki sposób.
Nie musimy, jeśli nie chcesz.
To nie tak. W zasadzie też chciałam o tym pogadać, tylko nie tak otwarcie. Planowałam trochę pokluczyć, wybadać cię, a potem wycofać się, zanim przyjdzie moja kolej, żeby się odsłonić.
Świetny plan. Co poszło nie tak?
Wygląda na to, że mnie przejrzałeś.
Wcale nie wiedziałem, jak zareagujesz. Ja też tu gram trochę w ciemno.
Nie chcę tego spierdolić.
To mi wygląda na taki plan minimum.
Chodzi o to, że ja zwykle najpierw robię, a potem myślę.
Zauważyłem.
No wiem. Tylko że impulsy są mi potrzebne. Bo kiedy robię coś spontanicznie, czuję, że jestem w tym szczera. A z tobą wolę być ostrożna.
Czemu ze mną jest inaczej?
Bo tym razem naprawdę mi zależy. I boję się, że z czymś głupio wyskoczę i zostanę na lodzie. A wolałabym, żebyś był blisko. Chociaż jako przyjaciel.
Chyba za bardzo się tym wszystkim przejmujesz. Nie tak łatwo mnie odstraszyć.
Okej. Skoro tak mówisz. Dobra, wracajmy do pozostałych.
Monitorujecie jakoś ten konwój?
Tak. Karol co jakiś czas sprawdza ich łącza komunikacyjne. Na razie wszystko zgodnie z planem.